It's not a matter of blaming mothers.
To nie jest kwestia obwiniania matek.
It's a question of saying that the mothering function has been eroded and undermined and frustrated.
Chodzi o to, że funkcja macierzyńska została osłabiona, podważona i sfrustrowana.
Now that happens through individual mothers.
Dzieje się to przez poszczególne matki.
So all the anger that men have for women, guess what it's about?
Skąd bierze się ten cały gniew, który mężczyźni kierują do kobiet?
They weren't mothered. But that's not the mother's fault.
Z tego, że nie byli matkowani, ale to nie wina matki.
So how does the father come in?
Gdzie był ojciec?
Well, the father was part of that cultural group that supported the mother.
Ojciec był częścią tej grupy kulturowej, która wspierała matkę.
And, uh, and the father's first job is, is to facilitate the mothering function and
Pierwszym jego zadaniem było ułatwienie funkcji macierzyńskiej i uczestnictwo w niej.
to participate in the mothering function. So there was a study done at the University of British Columbia some years ago.
Kilka lat temu przeprowadzano badania na Uniwersytecie Kolumbii Brytyjskiej.
Actually, it was done in the States, but by scientists here at U B C.
Właściwie przeprowadzono je w Stanach, ale przez naukowców z U B C.
And they looked at the genetic functioning.
I przyjrzeli się funkcjonowaniu genetycznemu.
They looked at a hundred fifty genes in adolescence.
Przyjrzeli się stu pięćdziesięciu genom u nastolatków.
They found that a hundred twenty of them have been affected in their functioning by stress on the mother in the child's first years of life.
Odkryli, że na sto dwadzieścia z nich wpływ miał stres matki w pierwszych latach życia dziecka.
And thirty of them have been affected by stress on the father in the preschool years.
Na trzydzieści z nich wpływ miał stres na ojca w latach przedszkolnych.
So the earlier it is, the more the impact of the mother.
Im wcześniej, tym większy wpływ matki.
And then as the father becomes more into the picture, now his stresses start affecting the child.
A potem, gdy ojciec staje się bardziej widoczny, to jego stres zaczyna wpływać na dziecko.
But that's not the complete picture.
Ale to nie jest pełny obraz, bo kiedy mówimy o stresie matki, to obejmuje to także stres ojca, ponieważ kobiety w tym społeczeństwie są akulturowane do podjęcia stresu mężczyzn.
Because when you talk about the stresses of the mother, that also includes the stresses of the father, because women in this society are acculturated to take on the stresses of the man. So that postpartum depression in a woman is never about the woman alone.
Depresja poporodowa u kobiety nigdy nie dotyczy jej samej.
It's about the lack of support in her environment,
Chodzi o brak wsparcia w jej otoczeniu.
including very often, and, and very often, dynamic that very often happens, and I'm talking personally here, guilty as charged if you want to put me on trial, that I wasn't an adult when my kids were born.
Włączając w to bardzo często nas samych, jesteśmy wtedy bardzo dynamiczni. Mówię to tutaj osobiście jako winny. Jeśli chcesz mnie postawić przed sądem, to powiem, że nie byłem dorosły, kiedy moje dzieci się urodziły.
I still wanted my wife to mother.
I chciałem, żeby moja żona mi jeszcze matkowała.
And guess what?
Moja żona musiała matkować dzieciom, które były niemowlętami, i jeszcze temu dziecku, które miało trzydzieści pięć czy czterdzieści lat.
My wife had to mother children that were babies, and this baby that was thirty-five or forty years old. But that took energy away from the little children.
Odebrało to energię małym dzieciom.
This is a dynamic that happens in this society.
To dynamika, która występuje w tym społeczeństwie.
So fathers really have to step up, but that means doing their own work, which keeps them, to see them what keeps them from being nurturing parents and partners.
Ojcowie naprawdę muszą się postarać. Ale to oznacza wykonywanie własnej pracy, aby zobaczyć, co powstrzymuje ich od bycia troskliwymi rodzicami i partnerami.
And that's a cultural issue. It's not, again, it's not a question of individually blaming.
Jest to też kwestia kulturowa, a nie kwestia indywidualnego obwiniania ojców.
I also will mention that those of you that are having problems with your adults, those of you that are adults, Well, all of you are adults.
Wspomnę też, że ci z was, którzy mają problemy ze swoimi dorosłymi, Ci z was, którzy są dorośli, wszyscy jesteście dorośli.
Those of you that are having problems with your parents, or those of you who have adult children that you're having problems with, my son Daniel and I, we run a workshop called um, Hello Again, Fresh Start for Adult Children and Parents.
Ci z was, którzy mają problemy ze swoimi rodzicami lub ci, którzy mają dorosłe dzieci, z którymi mają problemy, mój syn Daniel i ja prowadzimy warsztaty o nazwie Hello Again.
That's the next book we're gonna write after we finish this one.
Świeży start dla dorosłych dzieci i ich rodziców. To następna książka, którą napiszemy po ukończeniu tej.
And um, you, you can Google Daniel and Gabor Mate and find a YouTube talk where the first workshop we gave, and you can see us going at each other on stage.
Możecie wyszukać w Google Daniela i Gabora Matei i znaleźć na YouTubie rozmowę, pierwszy warsztat, który prowadziliśmy, i zobaczyć, jak działamy ze sobą na scenie.
But I think you get a lot from it.
Myślę, że można z tego wiele wynieść. Zdolność do bycia samemu.
There's nothing wrong with being alone.
Nie ma w tym nic złego.
In fact, it's essential that you be alone.
W rzeczywistości to niezbędne.
If you can't handle being alone, you can't be in a good relationship.
Jeśli nie potrafisz poradzić sobie z byciem samemu, nie możesz być w dobrym związku.
It's that simple.
To proste.
If you cannot accept yourself enough
Jeśli nie potrafisz zaakceptować siebie na tyle, aby tolerować własne towarzystwo,
that you can tolerate your own company, then you will always be one in the world to make you tolerable to yourself.
to na świecie zawsze będzie ktoś, kto sprawi, że będziesz tolerowany przez siebie. Ale to nigdy nie zadziała.
And so this is what Rilke says.
To jest to, co mówił Rilke.
Do not allow yourself to be confused in your aloneness by something within you that wishes to be released from it.
Pozwól sobie na to, abyś był zdezorientowany w swojej samotności przez coś w tobie, co pragnie być z niej uwolnione.
This very wish, if you will calmly and deliberately use it as a tool, will help to expand your solitude into far distant realms.
Jeśli spokojnie i świadomie użyjesz tego jako narzędzia, pomoże ci to rozszerzyć twoją samotność.
And then he says, what to me is the most important thing.
A potem mówi to, co dla mnie jest najważniejsze.
People have, with the help of so many conventions, solved everything the easy way, on the easiest side of the easy.
Ludzie z pomocą tak wielu konwencji rozwiązali wszystko w łatwy sposób, idąc na łatwiznę.
But it is clear that we must embrace struggle.
Ale jasne jest, że musimy walczyć.
Every living thing conforms to it.
Każda żywa istota dostosowuje się do niej.
Everything in nature grows and struggles in its own way, establishing its own identity, insisting on it at all costs against all resistance.
Wszystko w naturze rośnie i walczy na swój sposób, ustanawiając swoją tożsamość, obstając przy niej za wszelką cenę, wbrew wszelkim przeciwnościom.
The reason we're all suffering is because we weren't allowed to be ourselves.
Powodem, dla którego wszyscy cierpimy, jest to, że nie pozwolono nam być sobą.
And the suffering that you're experiencing is simply your desire to be yourself, to reconnect with yourself, to reconnect with that identity, with that, with that essence that you lost in the beginning.
Cierpienie, którego doświadczasz, to po prostu twoje pragnienie bycia sobą, ponownego połączenia się z jaźnią, z tożsamością, z tą esencją, którą utraciłeś na początku.
So, so he says, so don't be afraid of the difficulty, he said.
Nie bój się trudności, mówi.
Everything in nature grows and struggles in its own way, establishing its own identity, insisting on it at all costs against all resistance.
Wszystko w naturze rośnie i walczy na swój sposób, ustanawiając własną tożsamość, obstając przy niej za wszelką cenę, wbrew wszelkim przeciwnościom.
We can be sure of very little, but the need to court struggle is surely is a surety that will not leave us.
Możemy być pewni czegoś niewielkiego, ale konieczność walki sądowej jest pewnikiem, który nas nie opuści.
The fact that something is difficult must be one more reason to do it.
Fakt, że coś jest trudne, musi być jeszcze jednym powodem, by to zrobić.
The fact that something is difficult must be one more reason to do it.
Ból jako nauczyciel.
And a lot of people express anxiety and overwhelm and rage and fear and pain
Wiele osób wyraża niepokój, przytłoczenie, wściekłość, strach i ból odnośnie swojego życia.
about their lives.
Chcę wam powiedzieć
But now I want to speak to you about how to approach all these issues.
o tym, jak podejść do tych wszystkich kwestii.
Now, when I say I want to speak to you,
Kiedy mówię, że chcę mówić do ciebie,
I don't want to speak to your mind,
to nie znaczy, że
because the egoic mind is very much a representation of our pain and our suffering.
chcę mówić do twojego umysłu, ponieważ egoistyczny umysł jest w dużym stopniu reprezentacją naszego bólu i cierpienia.
And it very much develops as a defense against our pain and suffering.
Rozwija się jako obrona przed nimi i to właśnie sprawia, że tak trudno jest nam się uczyć i wzrastać duchowo i psychologicznie, ponieważ tak bardzo bronimy się przed bólem.
And that's what makes it so hard for us to learn and to grow spiritually and to grow psychologically, because we're so defended against pain. Let me, let me read you something.
Pozwólcie, że coś wam przeczytam.
This is from, uh,
To jest z tybetańskiej Księgi Życia i Umierania.
if I can just find it, here it is, the Tibetan Book of Living and Dying. And this is written by, this is not the Tibetan Book of the Dead, the Tibetan Book, Tibetan Book of Living and Dying, which is a perennial bestseller.
Napisane przez... Nie, to nie jest tybetańska Księga Śmierci. To jest tybetańska Księga Życia i Umierania, bestseller.
The author just died a couple of years ago. He was a Tibetan monk.
Autor, tybetański mnich, zmarł kilka lat temu.
And he wrote, whatever you do, don't shut off your pain.
Napisał, cokolwiek robisz, nie odcinaj się od swojego bólu.
Accept your pain and remain vulnerable.
Zaakceptuj go i pozostań wrażliwy.
However desperate you become, accept your pain as it is, because it is in fact trying to hand you a precious gift, a chance of discovery through spiritual practice, and I might add through psychological practice, what lies behind sorrow.
Jakkolwiek zdesperowany się staniesz, zaakceptuj swój ból takim, jaki jest, ponieważ w rzeczywistości próbuje on przekazać ci cenny dar, szansę odkrycia poprzez praktykę duchową. Mogę dodać tutaj poprzez praktykę psychologiczną, co kryje się za smutkiem.
So your pain is trying to teach you something, he says.
Ból próbuje cię czegoś nauczyć, mówi.
And don't we know only too well what protection, what protection from pain doesn't work?
A czyż nie wiemy aż za dobrze, że ochrona przed bólem nie działa?
For example, addiction.
Na przykład uzależnienie.
And that when we try and defend ourselves from suffering, we suffer only more, and we don't learn what we can from experience.
A potem, kiedy próbujemy bronić się przed cierpieniem, cierpimy tylko bardziej i nie uczymy się z doświadczenia tego, co możemy.
Now, there's immense wisdom in those words, and I'll say more about them later.
W tych słowach jest ogromna mądrość, o której więcej powiem później.
But it would not be complete if I didn't tell you that this man was outed.
Ale nie byłoby to kompletne, gdybym nie powiedział wam, że ten człowiek został zdemaskowany.
He, he had a community, he had followers, he wrote this best-selling book.
Miał swoją społeczność zwolenników, napisał bestsellerową książkę, wyrażał całą tę naprawdę piękną mądrość, a jednocześnie wykorzystywał seksualnie swoich zwolenników.
He expressed this truly beautiful wisdom, and he was sexually exploiting and abusing his followers. That's how difficult it is.
To jest trudne.
I'm not condemning him, I'm not judging him.
Nie potępiam go i nie osądzam,
But he never ran away.
ale on nigdy nie uciekał.
He, he ran away from his pain.
Uciekał od swojego bólu.
He, he knew better. His mind knew better.
Wiedział lepiej, jego umysł wiedział lepiej.
Or something in him knew better.
Ale coś w nim wiedziało lepiej, nigdy nie wchłonął swojej własnej mądrości.
But he never absorbed his own wisdom. That's how split we can be.
Oto jak bardzo możemy być rozdwojeni.
That's how difficult it is.
To takie trudne.
So have some compassion for yourself and others.
Miejcie trochę współczucia dla siebie i innych.
But I'll read you from a teacher that
Przeczytam wam coś od nauczyciela, w którym nie dostrzegam takich sprzeczności.
I don't perceive any such contradictions in.
And read you something from him.
Pozwólcie, że przeczytam wam coś od niego.
So this is Almas.
To Almas.
And he says,
Mówi:
now allow this to penetrate.
pozwólcie, by to do was dotarło, dobrze?
Don't agree with it.
Nie zgadzajcie się ani się z tym nie kłóćcie.
Don't argue with it. Just let it penetrate.
Pozwólcie, by to w was przeniknęło.
Your conflicts, all the difficult things, the problematic situations in your life are not chance or haphazard.
Twoje konflikty, wszystkie trudne rzeczy, problematyczne sytuacje w twoim życiu nie są przypadkowe.
They are actually yours.
One są naprawdę twoje.
They are specifically yours, designed specifically for you by a part of you that loves you more than anything else.
Są specjalnie dla ciebie zaprojektowane przez część ciebie, która kocha cię bardziej niż cokolwiek innego.
That part of you loves you more than anything else has created roadblocks to lead you into yourself.
Ta część ciebie, która kocha cię bardziej niż cokolwiek innego, stworzyła blokady, aby doprowadzić cię do siebie.
You're not gonna go in the right direction unless there's something, unless there's something pricking you on the side saying, look here, this way.
Nie pójdziesz we właściwym kierunku, jeśli coś nie będzie cię kłuć w boku i mówić: spójrz tutaj, tędy.
That part of you loves you so much that it doesn't want you to lose the chance.
Ta część ciebie kocha cię tak bardzo, że nie chce, abyś stracił szansę.
It will go to extreme measures to wake
Dołącz do nas, aby przeżyć zapierające dech w piersiach doświadczenie wraz z Gaborem Mate i jego synem Danielem, którzy poruszają się po pięknych ścieżkach relacji rodzic-dziecko.